A to nie są warsztaty z uważnego jedzenia? Nie, to są warsztaty ruch i mindfulness. Zapraszam Cię serdecznie. Będziemy eksplorować intuicyjny ruch. Będziemy wyzwalać te niewypowiedziane słowa, niewypowiedziane frustracje, niewyrażoną złość. To nieotulone ciało otulać. Będziemy ruchem uwalniać stres, napięcia, różne historie, które potrzebują się uwolnić. Zapraszam Cię serdecznie na nadchodzącą sobotę. Będzie pysznie, pysznie będzie. A to nie są warsztaty z uważnego jedzenia? Nie, to są warsztaty ruch i mindfulness. Zapraszam Cię serdecznie. Będziemy eksplorować intuicyjny ruch. Będziemy wyzwalać te niewypowiedziane słowa, niewypowiedziane frustracje, niewyrażoną złość. To nieotulone ciało otulać. Będziemy ruchem uwalniać stres, napięcia, różne historie, które potrzebują się uwolnić. Zapraszam Cię serdecznie na nadchodzącą sobotę. Będzie pysznie, pysznie będzie.